Czy wiesz, że krytyka może sprawić, że ktoś się zamknie na całe życie? Może zniszczyć relacje, karierę i twoją reputację? A jednak większość ludzi nadal wierzy, że konstruktywna krytyka jest czymś dobrym. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku Dale Carnegie napisał coś, co dziś brzmi jak antyteza dzisiejszej kultury feedbacku. I miał w tym sto procent racji. Cześć! W tym odcinku przyjrzymy się jednemu z najbardziej kontrowersyjnych i zaskakująco skutecznych podejść do relacji międzyludzkich. Na podstawie kultowej książki Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi porozmawiamy o tym, dlaczego nie powinieneś krytykować innych ludzi, nawet jeśli masz rację. Dlaczego ludzie nie przyjmują krytyki? Ludzie rzadko przyjmują krytykę jako pomoc. Zamiast tego czują się atakowani, zawstydzeni lub poniżeni. To instynktowna reakcja, nie psychologiczna teoria. Dlatego nawet gdy krytykujemy z troską, w głowie tej osoby pojawia się tylko jedno – obrona. Podam Ci kilka przykładów. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku w Nowym Jorku brutalny przestępca poszukiwany za morderstwa, napady i próbę zabicia policjanta, Francis Two-Gun Crowley, barykaduje się na ostatnim piętrze jednego z budynków na West End Avenue. Ma przy sobie dwa pistolety i więcej odwagi niż rozsądku. Policjanci próbują go wywabić gazem łzawiącym, ale on odpowiada ogniem. W końcu policji udaje się go schwytać. Crowley zostaje ranny. Leżąc w kałuży własnej krwi, pisze list. Pisze, pod moim płaszczem kryje się zmęczone serce, ale dobre. Takie, które nikomu nie zrobi krzywdy. Czyli człowiek, który zastrzelił policjanta z zimną krwią, uważa siebie za ofiarę. Za kogoś z dobrym sercem, który nikogo nie chciał skrzywdzić. To nie był wyjątek. Al Capone, największy gangster w historii U S A, też uważał, że pomagał ludziom się dobrze bawić. Nigdy nie uważał się za złego człowieka. I tak samo większość więźniów w zakładach karnych nie czuje się winnymi. Tłumaczą, racjonalizują, usprawiedliwiają swoje działania. Jeśli nawet tacy ludzie nie przyjmują krytyki i widzą siebie jako dobrych, to co dopiero przeciętny człowiek, którego ty skrytykujesz za spóźnienie, ton maila albo sposób mówienia? Kiedy kogoś krytykujesz, on nie myśli, dzięki to cenne. On myśli, muszę się bronić. Carnegie pokazał, że ludzie robią więcej i lepiej, jeśli są doceniani, a nie krytykowani. Nie znaczy to, że masz chodzić i rozdawać fałszywe pochwały. Wręcz przeciwnie. Chodzi o szczere zauważenie wysiłku, nawet jeśli efekt końcowy nie był idealny. Charles Schwab, prezes U S Steel, jednej z największych firm świata z początku dwudziestego wieku, twierdził, że jego największym atutem była umiejętność wzbudzania entuzjazmu przez pochwały, a nie poprawianie błędów. Nie chwalił ludzi za byle co, ale miał nawyk wychwytywania najmniejszego powodu do pochwały i reagowania natychmiast.
Wyobraź sobie dwóch szefów. Jeden mówi: znowu zrobiłeś literówkę w raporcie. Ile razy mam ci powtarzać? Drugi mówi: dzięki za szybkie przygotowanie raportu. Fajnie, że zawarłeś tam dane z ostatniego tygodnia. Zobacz tylko. Tu masz drobny błąd, ale ogólnie świetna robota. Efekt? Ten drugi szef zyskuje lojalność, motywację i szacunek. Pierwszy – strach, dystans i kolejne błędy, bo pracownik nie myśli już o jakości, tylko o unikaniu krytyki. Zamiast krytykować, zadawaj pytania. Zamiast mówić, to nie ma sensu. Powiedz, co chciałeś przez to osiągnąć? Co myślisz, że możemy poprawić? Jak doszedłeś do tego wniosku? To nie jest manipulacja. To ciekawość, a ciekawość to waluta relacji. Wypróbuj prosty eksperyment. Przez najbliższy tydzień zero krytyki. Zamiast tego, jeśli widzisz coś, co ci się nie podoba, zadaj pytanie, co cię do tego skłoniło? Jeśli ktoś zrobi coś dobrze, powiedz to na głos. A jeśli jesteś wkurzony, zrób jak Abraham Lincoln, napisz list, ale go nie wysyłaj. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku generał George Meade miał okazję zakończyć wojnę. Po zwycięstwie w bitwie pod Gettysburgiem mógł ruszyć za cofającym się generałem Lee i definitywnie go rozbić. Ale nie zrobił tego. Lincoln był wściekły. Napisał do Meade'a list, w którym nie owijał w bawełnę. Oskarżył go o zmarnowaną szansę, o to, że nie zakończył wojny, że zawiódł kraj, ale ten list nigdy nie został wysłany. Znaleziono go lata później wśród osobistych papierów Lincolna, nigdy nie wysłany, nie przekazany, po prostu zapisany gniew. Dlaczego Lincoln go nie wysłał? Bo zrozumiał, że krytyka w chwili gniewu może zniszczyć więcej niż naprawić. Generał Meade i tak był już załamany. Gdyby otrzymał ten list, mógłby się całkowicie zamknąć, zrezygnować, poczuć się upokorzony. A przecież był wciąż potrzebny. Lincoln, mimo emocji, zachował strategiczną empatię. Zanim skrytykujesz kogoś w mailu, komentarzu czy wiadomości, zrób jak Lincoln. Napisz to, ale nie wysyłaj od razu. Daj sobie godzinę albo dzień. Przeczytaj ponownie i zapytaj, czy to ma pomóc, czy tylko wyładować mój gniew? Ten mikrogest może zmienić relacje, uratować współpracę albo po prostu sprawić, że nie będziesz żałować własnych słów. Zdziwisz się, jak bardzo zmienia się twoje otoczenie, gdy nie ma w nim krytyki. Mniej napięć, więcej współpracy. I przede wszystkim ludzie zaczynają ci ufać, bo nie boją się twojej reakcji. To nie manipulacja, to nowoczesna empatia oparta na klasycznej mądrości. Jeśli chcesz więcej takich psychologicznych bomb z książek, które naprawdę działają, zasubskrybuj ten kanał. A jeśli ten film cię poruszył, podziel się nim z osobą, która czasem za bardzo krytykuje innych.